Cześć widzu, zastanawiałeś się może, czy będziemy otwierać nowe stoiska lub przywozić nowe egzotyczne owoce? Ten film jest dla Ciebie.
Jaki macie sposób na dbanie o owoce i warzywa w mroźne dni?
Zimą dbamy, by nasze stoiska były odpowiednio przygotowane na mroźne dni. Dlatego nasze stoiska zimą dogrzewamy i ocieplamy.
Dlaczego stoiska zimą są krócej otwarte?
Zimą dni są krótsze, dlatego nasze stoiska są otwarte krócej.
W jaki sposób dbacie o owoce warzywa?
By zachować smak i świeżość owoców i warzyw, stosujemy kilka sprawdzonych metod. Przechowywanie w odpowiedniej temperaturze, chłodne i suche miejsca dla takich warzyw jak marchew, burak, ziemniak, chłodnie i lodówki dla warzyw, owoców takich jak jabłka, brokuły, kapusty. Drugą ważną dla nas rzeczą w tej kwestii jest odpowiednia wilgotność. Odpowiednie pojemniki, specjalne szuflady, które utrzymują optymalną wilgotność. Dzięki tym metodom cieszymy się świeżym smakiem naszych owoców nawet zimą.
Czy jest coś, czego na pewno nie znajdę na stoisku?
Na naszym stoisku znajdziesz prawdziwą różnorodność produktów. Ponad pięćdziesiąt odmian, które zmieniają się w trakcie sezonu. Każdy znajdzie coś dla siebie. Nie wiesz, gdzie udać się po owoce i warzywa, których nie, nie znajdziesz w markecie na co dzień? Udaj się do markiewki. U nas znajdziesz wszystko codziennie. Uzupełniamy magazyny w różnorodność warzyw i owoców, nawet w te mało dostępne.
Planujecie ulepszać stoiska? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Planujemy ulepszać nasze stoiska sprzedażowe, podążając za nowymi trendami. Można się spodziewać zmian. Powstaną nowoczesne salony Markiewka, które przeniosą Twoje zakupy na całkiem inny poziom. Nie tylko zrobicie zakupy, ale znajdziecie też różnorodne dania, takie jak zupa owocowa, jak hamburger owocowo-warzywny i wiele innych ciekawostek.
Jak zaczęła się wasza historia?
Nasza historia z warzywami i owocami zaczęła się od ziemniaków, tak naprawdę z naszego gospodarstwa rodzinnego w Witkowie. Zainspirowani zadowolonymi klientami z Solca Kujawskiego postanowiliśmy poszerzyć asortyment o owoce i warzywa, skupując je od zaprzyjaźnionych rolników z naszej okolicy. Następnie przenieśliśmy nasze stoisko do Barcina, gdzie zaczęliśmy przywozić różnorakie owoce i warzywa, w tym egzotyczne.
Dlaczego akurat Barcin?
Dlatego Barcin, ponieważ klienci sobie tutaj bardzo cenią jakość w dobrej cenie.
Na co stawiacie, sprzedając swoje produkty?
Stawiamy na jakość produktu, na świeżość produktu, na miłą obsługę klienta, na różnorodność towaru i dobrą cenę oczywiście.
Dlaczego kolejne stoisko akurat w Mogilnie?
Dlaczego Mogilno? Dlatego, że dostajemy najwięcej zapytań na naszych socjalach, kiedy powstanie stoisko w Mogilnie, czy powstanie stoisko w Mogilnie, ponieważ sprzedajemy tam sezonowo tylko truskawkę na tą chwilę. Postanowiliśmy otworzyć tam pierwszy salonik Markiewka, który niebawem powstanie.
Co różni wasze stoisko od zwykłych sklepów?
Na naszych stoiskach dostajesz profesjonalną obsługę, dostajesz jakość produktu i świeżość produktu. Oprócz tego znajdziesz wiele egzotycznych owoców, których nie znajdziesz w innych sklepach. Bardzo stawiamy na sezonowość, więc w sezonie dostaniesz mnóstwo produktów od naszych tutaj lokalnych rolników, zresztą poza sezonem też.
Dlaczego stoisko rybne będzie tylko otwarte w okresie zimowym, a nie cały rok?
Dlatego, że pogoda pozwala na to, żeby sprzedawać na zewnątrz ryby i owoce morza.
Czy planujecie otwierać więcej stoisk rybnych na przestrzeni lat?
Widać, że brakuje świeżej ryby, więc jest mnóstwo zapytań też o to. Postaramy się, aby takowe powstały. Widzu, jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu. I nie zapomnij zasubskrybować.